Cześć, nazywam się Maciek Sowa, jestem fizjoterapeutą. Dziś zademonstruję Wam parę ćwiczeń, w którym będziemy mobilizować stawy biodrowe. Często właśnie mamy tutaj takie problemy, różne są, różne są właśnie, nie wiem, przy, przyczyny tego, gdzieś nam się skraca torebka w wyniku jakiegoś urazu i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mam rozwiązanie, jak to wszystko pomobilizować, porozciągać. Zaczniemy od pozycji w parterze, będzie to ćwiczenie, w którym, w którym usiądziemy sobie w ten sposób. Ups. Ok, jesteśmy tu i będziemy wykonywać rotację. Może to być bardzo bolesne na początku, więc zrobimy sobie, zaczniemy sobie od takiej, że tak powiem, fazy, fazy wstępnej. Będziemy sobie rozciągać w ten sposób. Mobilizujemy do rotacji wewnętrznej, do rotacji zewnętrznej. Jak jedno jest do rotacji wewnętrznej, to drugie jest do zewnętrznej. Tak to wygląda. Ok. Mikrofon mi wypadł. Ok, lecimy. Dobra. I jak już to nam w miarę dobrze idzie, to robimy jakby zaawansowane, zaawansowaną część. Będzie wyglądało to w ten sposób, że robimy rotację tu i robimy wyjście do góry, nie? Czyli wchodzimy biodrem do góry, ok? Rozciągamy bardzo mocno te strefy i analogicznie na drugą stronę robimy tak samo. Hop, wejście do góry, nie? Hop, wejście do góry. Ok. Następnym ćwiczenie będzie ćwiczenie, w którym, że tak powiem, złapiemy się w tej pozycji. Ok. I to będzie ćwiczenie, w którym będziemy przesuwać środek ciężkości do przodu, kolano będzie szło do przodu, tak samo i robimy wejście tu bardzo mocno, wtedy rozciągamy sobie te zginacze biodra i tą torebkę również. Ok. Oczywiście na jedną i na drugą stronę. Warto nawet porozciągać, popracować trochę na tą stronę, nawet tą, tą stroną, że tak powiem, nieskonfliktowaną. Ok. I wykonujemy to w ten sposób.
Okay. Kolejna rzecz, kolejne ćwiczenie to będzie ćwiczenie, w którym będziemy mobilizować rotację zewnętrzną. Będziemy sobie leżeć na plecach. W tym momencie, w tym, w tym ćwiczeniu będziemy pracować nad pośladkiem bardziej, nie? Czyli jesteśmy sobie tu, ok, kręcimy się tu, znaczy wyciągnę i łapiemy się za kolano po drugiej stronie, czyli robimy rotację zewnętrzną, próbujemy oczywiście tutaj sobie dociągnąć to i podciągamy się tu. Ok. Powinno nas ciągnąć w ogóle z całej, z całej tej strony, ale to jest też jakby yy, sprawa taka, żeby właśnie tutaj ten, ten temat rozciągnąć. I następną opcją będzie zejście, zejście tu i przenoszenie, rozciąganie łokciem, rozpychanie tutaj tych przestrzeni. Dociskamy kolana i rozciągamy. Ok. Albo na jedną, albo na drugą, albo na dwie naraz. Ok. I to jest, moi drodzy, parę, parę, dosłownie parę prostych ćwiczeń, bez użycia jakiegokolwiek gadżetu, <clears throat> tylko po prostu w takiej formie bazowej. Jesteś gdzieś, możesz zrobić. To zrób. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Maciek Sowa, bądź w dobrej formie.